Czytanie z Dziejów Apostolskich. Do Listry nadeszli Żydzi z Antiochii i z Ikonium, podburzyli tłum, ukamienowali Pawła i wywlekli go za miasto, sądząc, że nie żyje. Kiedy go jednak otoczyli uczniowie, podniósł się i szedł do miasta, a następnego dnia udał się razem z Barnabą do Derbe. W tym mieście głosili Ewangelię i pozyskali wielu uczniów, po czym wrócili do Listry, do Ikonium, do Antiochii, umacniając dusze uczniów, zachęcając do wytrwania w wierze, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Kiedy w każdym kościele wśród modlitw i postów ustanowili im starszych, polecili ich Panu, w którego uwierzyli. Potem przeszli przez Pizydię i przybyli do Pamfilii. Głosili słowo w Pergę, zeszli do Atalii, a stąd odpłynęli do Antiochii, gdzie za łaską Bożą zostali przeznaczeni do dzieła, które wykonali. Kiedy przybyli i zebrali miejscowy kościół, opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał, jak otworzył poganom podwoje wiary i dość długi czas spędzili wśród uczniów. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja.
Alleluja.
Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy.
Alleluja.
Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę.
Alleluja.
Aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa.
Alleluja.
Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie.
Alleluja.
Niech usta moje głoszą chwałę Pana, a wszystko, co żyje, niech wielbi Jego święte imię na zawsze i na wieki.
Alleluja.
Alleluja.
Alleluja. Alleluja. Alleluja.
Chrystus musiał cierpieć i zmartwychwstać, aby wejść do swojej chwały. Alleluja,
Alleluja. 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 Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie, ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, dziś mówisz do nas, pokój zostawiam wam, ale od razu dodajesz, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Tak, jesteś dla nas takim wzorem tego pokoju, jaki chcesz nam przekazać, dodajmy trudnego.
Otóż po tych słowach niedługo tak zostałeś zabity. I wydawało się, że ci, którzy cię zabili, mają problem z głowy z tobą, tak, ludzie zapomną o tobie. A jednak tak nie było. I tak zapewne też się wydawało tym, którzy ukamienowali Pawła i wywlekli go za miasto, sądząc, że nie żyje. Ale kiedy go otoczyli uczniowie, podniósł się i wszedł do miasta. I tak, Panie Jezu, wydaje się wielu tym, którzy zabijają dzieci nienarodzone. Tak, że problem z głowy. Nie trzeba już się przejmować, że będzie poczęcie, urodzenie niepożądane. No i tak świat się raduje z tego, że może zabijać i jesteśmy ostatnio często świadkami tego, jak wiele to manifestacji jest właśnie w Ameryce, gdzie Sąd Najwyższy zapowiada ograniczenia aborcji. To ileż te tysięcy wyszło na ulicę, protestując, domagając się prawa do aborcji. Tak, Panie Jezu, wydawało się, że zabili Pawła, a on staje, podniósł się i tak się wydaje, że te dzieci zabite, a tymczasem będzie czas, że te dzieci powstaną. I ci, którzy je zabili, je zobaczą, jak wtedy się poczują. Panie Jezu, oczywiście nie chcemy, żeby tamtych ludzi do piekła wsadzać. Nie. Ale pragniemy, żeby świat zmądrzał, nawrócił się. Tak. I tak oto jak ta msza święta w takiej intencji jest sprawowana, żeby zaprzestano zabijania dzieci, tak i my Ciebie też, Panie Jezu, prosimy, żeby ci, którzy noszą się z takim zamiarem, żeby od tego zamiaru odeszli. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów o wiarę, nadzieję i miłość, a także aby byli wierni nauce Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Słuchaj nas, Panie. Módlmy się o światłość Ducha Świętego i nawrócenie Kamila do Kościoła. Ciebie prosimy.
Złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i o rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych dusz czysty cierpiących, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pokój na świecie, módlmy się także za konających, zwłaszcza za tych, z którymi ja pracuję. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie poczęte dzieci, aby się mogły szczęśliwie narodzić, być ochrzczone i dobrze wychowane. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji dzieci poczętych i tych wszystkich, którzy modlą się duchowo i adoptują te dzieci duchowo. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za osoby, które dopuściły się aborcji, aby nawróciły się z całego serca za to, żałowały, zadośćuczyniły i też światu głośno mówiły o syndromie aborcyjnym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Módlmy się, aby nasze córki, nasi synowie zakładali święte rodziny, gdzie Pan Bóg, przykazania Boże, Matka Przenajświętsza, sakramenty święte były na pierwszym miejscu. Ciebie prosimy.
Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże, Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym w zastępstwie Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.